Po prostu bajka. Po prostu bajka. To jest... Ja wiem, że to przypałowe jest troszeczkę. I to nie wygląda. Cześć, nazywam się Szymon Dolega ze Sportevo i właśnie idę do sklepu Wysepka, który jest za mną w Gdańsku, gdzie czeka na mnie Piotr Polus, utytułowany zawodnik, który startował w barwach w Bydgoszczy, w Grudziądzu, a także przez pewien czas mieszkał we Francji, tam ścigał się w wyścigach szosowych. A dlaczego tam idę? Ponieważ w grudniu podjąłem pochopną decyzję za namową Marka, mojego kolegi, którego serdecznie pozdrawiam, na to, żeby zapisać się na wyścig Tour de France. Tylko nie jest to ten wyścig Tour de France. Wyścig, jeden z etapów, który będzie pokonywany przez tych zawodników. Patrząc na profil trasy już po zapisach, uznałem, że troszeczkę przesadziłem, gdyż nigdy nie byłem jakimś wybitnym kolarzem, nawet średnim bym się nie określił. A czeka mnie tam 167 km, z czego 4700 jest w górę, 3 podjazdy, pierwszy na 2600, drugi na około 2 km i trzeci na 1800, z czego ten trzeci nazywa się alped'huez, czyli dosyć znany, o średnim przewyższeniu, średnim nachyleniu 8%, reszta to jest około 5%. I tak przygotowując się do tych zawodów, a raczej nie przygotowując się, w marcu uznałem, że to już jest ostatni dzwonek. Mamy czerwiec, ja nadal jestem w punkcie wyjścia i tak myślę sobie, że żeby uniknąć usprawiedliwienia, że mój sprzęt był za słaby, dlatego nie ukończyłem tych zawodów, postanowiłem porozumieć się ze sklepem Wysepka i z Piotrem i żeby przygotowali dla mnie jakiś super sprzęt, który pozwoli mi może dojechać na metę bezpiecznie i ukończyć te zawody, jeżeli nie pozwoli mi na to moja forma. Także chodźcie do środka, zobaczymy, co na nas przygotowali. Cześć Piotrze, słuchaj, jak wiesz, to zapisałem się na ten wyścig Tour de France i troszeczkę przesadziłem. Dlatego jestem tutaj, żebyś może zaprezentował maszynę, na której będę jechał. Może opowiedz coś więcej o tym sprzęcie, bo no, strasznie mi się podoba i na pewno na niego nie będę mógł zwalić, że przez niego nie dojechałem.
Mhm. Tak, cześć. No słuchaj, rower w sumie idealny, jeśli chodzi o tego typu wyścig, bo będziesz jeździł po wysokich górach, więc on bardzo dobrze się odnajdzie na pewno na podjazdach. Przede wszystkim rower jest wyposażony w hamulce tarczowe, więc będziesz miał mega bezpieczeństwo na zjazdach, będziesz mógł sobie pozwolić na troszeczkę więcej, jeśli chodzi o pokonywanie zjazdów.
Mhm. Jasne.
Rower jest bardzo lekki, zwinny.
Dają radę. Ile waży?
Waży w granicach 7, 7200, 7300.
Wow.
Także na pewno waga nie będzie Ci przeszkadzała tego roweru. <laughs> Jak już to będzie bardziej Ci pomagała, ale bo to jest rower, na którym jeżdżę.
Okej.
Z moich obserwacji i z moich doświadczeń ten rower naprawdę wyróżnia się jedną cechą. On jest mega zwinny. On jest taki bardzo elastyczny rower i bardzo dobrze się go prowadzi.
Okej.
Przede wszystkim właśnie na jakichś szybkich zakrętach, zjazdach. To jest połączenie roweru aerodynamicznego z rowerem do jazdy po górach, więc tak naprawdę w każdym terenie świetnie się odnajduje. Przede wszystkim jest tutaj osprzęt Shimano Ultegra, czyli daje naprawdę bardzo duży zakres przełożeń. Jak się jeździ po górach, to też jest bardzo ważne, żeby te stopniowanie pomiędzy zabatkami nie było zbyt duże, żeby dobierać odpowiednią kadencję do jazdy pod górę.
Przerzutki są elektryczne?
Nie, tutaj jest mechanika, ale też bardzo precyzyjnie działa.
Okej.
Wcześniej miałem rower na Ultegrze Di2, teraz mam na mechanice i jakoś tam nie odczuwam dużych różnic, tak? Jeśli chodzi o pracę tego sprzętu, przede wszystkim no to jest bardzo wysoka grupa sprzętowa, więc to super działa.
A co jeżeli chodzi o przełożenia na te góry, które ja jadę, to będzie odpowiednie, czy powinienem zmieniać jeszcze przełożenie i dokładać coś innego, zabierać?
Moim zdaniem tutaj to przełożenie jest jakby idealnie dobrane na tego typu podjazdy, bo tam będą trzy podjazdy bardzo długie, momentami sztywne, powyżej 10%, ale tak z reguły to tam gdzieś jest w okolicach 7%, więc no nie trzeba jakiejś turbo dużej kasety z tyłu zakładać, żeby sobie poradzić z tymi podjazdami.
Okej. Jasne. Tak jest. Okej, ty ile masz wzrostu?
Ja mam 185.
No, to jest 6 centymetrów więcej niż ja, więc rozumiem, będziemy musieli sobie dopasować jeszcze pode mnie. Ja kilka jazd sobie zrobię i może dopasujemy u Was jeszcze w fittingu, bo też oferujecie, rozumiem, coś takiego.
Mhm. Tak, mamy taką ofertę, więc na pewno pomożemy Ci też tutaj dobrać odpowiednią sylwetkę na tym rowerze, bo to też jest bardzo ważne.
Okej. No zwłaszcza na te 167 km, które przede mną, ten ból w plecach może też mnie jakby wyautować.
Tak, to...
Zobacz, przygotowałem dla Ciebie tutaj zarys całej trasy. Proszę zerknij na nią i powiedz mi, jak tak się zapoznasz, to powiedz mi, co mógłbyś poradzić mi jako, no powiedzmy, amatorowi z jakąś tam przeszłością troszeczkę triatlonową, jak ja mam podejść do tego wyścigu z tymi trzema górami, które mnie czekają i niby ostatnia jest najkrótsza, ale jest najbardziej stroma. I jak ja mam do tego podejść?
Mhm.
Bo to jest wyścig właściwie no 10 godzin mogę to jechać przecież, prawda? A jak temperatura będzie 30, tak jak wczoraj była u nas w Trójmieście, to przecież jak będę się, nie wiem, źle nawadniał, to już będzie po mnie.
Tak.
No tak. Przede wszystkim najważniejsze jest tempo jazdy i to tempo nie może być za wysokie na początku.
Mhm.
Musisz wystartować no, z bardzo dużą rezerwą. Mimo że będziesz się czuł na początku, że ci świetnie idzie, wyprzedzasz może, ale no, nie możesz się podniecić za bardzo, tak?
Aha. To może być złudne.
Że jest fajnie, jest fajnie, bo za 5 godzin może się okazać, że tą siłę, którą zużyłeś na początku, będziesz potrzebował dużo później, więc no, na takich wyścigach trzeba oszczędzać się i dużo właśnie tej energii gromadzić, czyli dużo jeść, dużo pić.
Mhm. Okej, a co do jedzenia byś jakby polecał? Bo ja to mam z doświadczenia, wiem, że okej, banany mi wchodzą, na przykład jakieś ciastka, ale przy tak długich wyścigach, jak robiłem chociażby pół Ironmana, to później jakby te sole wypłukane, czułem na przykład, że potrzebuję, nie wiem, chipsów, ogórków kiszonych, takie rzeczy w głowie mi gdzieś tam płynęły, że organizm dawał mi znać, czego ja potrzebuję właściwie już.
Mhm. Tak, przy takiej długiej jeździe no nie da się pojechać tylko na żelach i na słodkich batonach, bo no, organizm źle zareaguje po jakimś czasie na takie słodkie, słodkie rzeczy, więc ja jak startowałem i mieliśmy takie bardzo długie etapy, to bardzo często dostawaliśmy taką bułkę maślaną,
Mhm. Okej.
posmarowaną serkiem topionym i była szynka w środku na przykład, tak?
Ciekawe. O, to tego jeszcze nie słyszałem, nie kombinowałem.
I to wiadomo, jak jest gorąco, też to za bardzo nie chce się tego jeść, tak?
No tak.
Ale no, musimy się zmusić do tego, żeby to zjeść, mimo że to nie jest przyjemne, bo to dobrze działa, tak?
No trzeba. Mhm. A brałeś udział w takich, jak we Francji jeździłeś, to brałeś udział w takich długich wyścigach? Jak ten?
Jeśli chodzi o dystans, to tak, tylko że my trochę szybciej to przejeżdżaliśmy, ale jeżeli chodzi o aż tak ciężki etap, jeśli chodzi o góry, przewyższenia, to nie miałem takiego ciężkiego etapu jeszcze nigdy, że tam było prawie 5000 metrów w górę, tak?
Tak. Okej.
Z 3, 3,5 się zdarzało, ale aż takiego ciężkiego etapu jeszcze nigdy nie przejechałem.
No to jak tak mówisz, to powiem ci, że mi w ogóle nie pocieszasz, nie? <laughs> No, żałuję, że w grudniu nie zacząłem się mocniej przygotowywać.
Pojedyncze takie podjazdy się zdarzały, tak? Po tam 15 kilometrów, czy tam 20 to się zdarzało, że wjeżdżaliśmy takie podjazdy, ale żeby trzy takie góry były na jednym etapie, to mi się nigdy nie zdarzyło.
Mhm. Mhm. No i
Ale też w sumie się cieszę, bo <laughs> jakoś nigdy nie cieszyłem się bardzo na rywalizację w górach. Bardziej wolałem takie no, pagórkowate tereny, tak?
to raczej sprinterem. Okej.
Czyli podjazdy, ale do 5 kilometrów, dokładnie.
Tak jak u nas na Kaszubach, takie lekkie górki mogą być.
Tak, taki teren mi bardziej odpowiada. No bo tutaj na podjazdach przede wszystkim też bardzo ważna jest głowa.
Okej.
Czyli co, jest podjazd na przykład, który ma, nie wiem, 20 zakrętów i ty nie wiesz, ile jest zakrętów na przykład i podchodzisz do tego, liczysz sobie jeden, drugi, później przestajesz liczyć i sobie myślisz, może za tym zakrętem już jest wypłaszczenie i będzie koniec, a to nie ma i nie ma i nie ma.
No a okazuje się, że nie, że za zakrętem dalej jest podjazd i za kolejnym <laughs> zakrętem jest dalej podjazd. I przede wszystkim na tych podjazdach no, walczymy z sobą, walczymy z własnym bólem, no, z rywalami czasami, ale głównie to są jakby walka z samym sobą, tak?
Okej.
Także to jest bardzo ciężkie pod względem fizycznym, mentalnym, ale na pewno będziesz tutaj zadowolony pod względem widokowym, <laughs> będzie mnóstwo kibiców.
No tak, bo to jest przed tym właściwym turem, więc już tam kampery pewnie będą stały.
Tak, tak. Tak, mnóstwo pozytywnych ludzi, bo tutaj nie tylko się ścigasz, a też traktujesz to jako trochę zabawę, jako takie wyzwanie, tak?
Jasne.
Więc na pewno mega przeżycie. Będą tłumy na starcie, tłumy na trasie, mega zabawa.
Super, to może sprawdzę to w tym roku, a za rok razem z teamem wybierzemy się wszyscy razem na jakiś etap turu.
No fajnie by było, na pewno.
Dobra, dziękuję.
Dzięki.
No słuchajcie, Piotr nie pomylił się nic a nic w sprawie tego roweru. Naprawdę jest świetny, zrywny, dosłownie wyrywa się. Pierwszy raz jak na niego wsiadłem, to aż byłem w szoku, jak szybko uzyskuje przyspieszenie. To na pewno nie jest moja noga, podkreślam. Widać tą różnicę po prostu pomiędzy takim wyższej klasy rowerem, a zwykłą kozą, którą możecie kupić sobie w jakimś tam sklepie. Słuchajcie, rower jest rewelacyjny. Zrobiłem z nim jedną dłuższą jazdę, która wyszła no nadzwyczaj dobrze. Nie wiem, czy to wiał wiatr, czy po prostu... No chyba ten rower jest świetny, bo naprawdę przy minimalnym zmęczeniu wykręciłem chyba jakąś życiówkę z Malborka do Gdańska. A więc to było super, napędzające jakieś przeżycie. Do tego, że no sprzęt jest na miejscu. Wymieniłem siodełko na takie bardziej czasowe. No i ja wiem, że to jest... Ja wiem, że to przypałowe jest troszeczkę. I to nie wygląda. No nie wygląda. Zobaczcie. No nie wygląda. No ale co mam wam powiedzieć? Po tej dłuższej jeździe na siodełku, które miał wsadzone Piotr, niezbyt komfortowo czułem się po tej jeździe. Jakieś tam bóle, jakieś tam problemy z oddawaniem moczu, więc bardzo szybko podjąłem decyzję co do zmiany tego Siodełka. Obniżyliśmy troszeczkę też sztycę podsiodłową. Myślę, że już jest dobrze. Jadę na starych blokach, starych pedałach, starych butach. Nie wprowadzam żadnych nowości. Nawet zdaje się ten kask zmienię na taki, który ma większe dziury, żeby wentylacja była jeszcze większa. A całą relację z tego wyjazdu będziecie mogli obserwować w następnym filmiku, jak wrócę. Trzeba będzie się otrzepać z gruzu. Na pewno będzie fajnie. Trzymajcie kciuki, obserwujcie, dajcie lajka, subskrybuj. Możecie zostawić wiadomość, czy ten filmik jest fajny, czy chcecie więcej. Może wyjedziemy kiedyś razem. Zobaczymy. Cześć. Jakieś smaczki z tego wyjazdu na pewno będę wrzucał na Instagrama, więc możecie zobaczyć mój profil Szymon Dolega i tam będą fajne rzeczy tak na szybko wrzucane.